W centrum Krakowa doszło do bulwersującego incydentu. Były policjant wraz z córką zareagował, gdy zauważył dwóch obywateli Niemiec niszczących zabytkowy gmach Filharmonii Krakowskiej. Próba powstrzymania wandali skończyła się brutalnym atakiem. Mężczyzna został pobity, a jego dziecko zaatakowane. Zamiast realnych konsekwencji dla sprawców, prokuratura umorzyła sprawę, a poszkodowany otrzymał mandat w wysokości 300 zł. Mandat tej samej wysokości dostał jeden z napastników. O zdarzeniu poinformował w mediach społecznościowych poseł PiS Dariusz Matecki, nazywając sytuację symbolem braku sprawiedliwości w Polsce pod rządami Donalda Tuska. Jak podkreślił, atak na Polaków i polskie dziedzictwo przez obcokrajowców nie może pozostać bez poważnych sankcji. Matecki zapowiada interpelację poselską i żądanie zmiany kwalifikacji prawnej czynu, by sprawcy odpowiedzieli za swoje działania w pełni przed sądem. Sprawa wywołuje falę oburzenia i stawia pytania o równość wobec prawa oraz ochrony narodowego dziedzictwa.